Pan Bóg każe nam ustrzec króla narodzonego niedawno dla tego narodu jako łaska. Każe nam się pokłonić i być Bożą osłoną przed atakami złego na ziemi polskiej. Wróg chce przelać krew i to wyrżnąć naród polski. Musisz jednak podjąć trud i niewygodę. Czas tej pokuty ja sam wyznaczę. Powiem ci również, kiedy umrze Herod, abyś mogła powrócić z Egiptu. Dzieci, na naszych oczach wypełnia się Ewangelia we współczesnym Betlejem polskim i w sercach współczesnych pasterzy. Wszystkich moich pasterzy, moje dzieci wzywam na sobotę. Pokłońcie się królowi. Polskie Betlejem. Pustelnia będzie polskim Betlejem. Będziemy z zapalonymi świecami dziękowali za intronizację i z bukietami kwiatów. Dzieci przyjmowali książeczki żołnierskie. Wypełniali wszystkie pola naszych bitew, formacje. Będą kolejne kartki na zapisywanie twoich wysiłków militarnych. Wzywam was na wojnę, aby wojny nie było.